Świętowania urodzin Działdowa ciąg dalszy. Z dnia na dzień mieszkańców i gości przybywa, a gwiazda wieczoru, jaką w sobotę był Smolasty, rozgrzała publiczność do czerwoności. Ale po kolei.
Właśnie trwają 678. Urodziny miasta Działdowo, które mamy wielką przyjemność współprowadzić pierwszy raz w tym duecie.
Pierwszy raz, tak?
Tak. Wczoraj moc atrakcji za nami. Wystąpiła grupa, zespół Defis, który był wisienką na torcie, ale przed wystąpiła nasza lokalna kapela Jej Chłopaki, zespół News oraz Skolim,
Tak. Skolim rozpoczął, tak, Dni Działdowa zespół Skolim.
który zrobił wielką furorę.
Mhm.
Cieszy nas ogromna frekwencja mieszkańców i nie tylko mieszkańców, ale też gości z przyległych miejscowości. A dzisiaj co? Dzisiaj drugi dzień.
Dzisiaj już w tle słychać Echoes of Pink Floyd dla nas już gra. Jest to drugi zespół, który wita na naszej scenie. Wcześniej wystąpił Kosmokwaki. Był to program przygotowany dla dzieci, więc dzieciaczki, było ich naprawdę sporo, bawiły się świetnie. No i czekamy na kolejne gwiazdy. Już za kilka chwil wystąpi Jula. No i czekamy na gwiazdę dzisiejszego wieczoru.
Na Smolastego oczywiście.
Na Smolastego.
<laughs>
Tak.
Którym powiem sobie dość, będzie karą za twój błąd. Nie zatrzymasz mnie. Wiem, że nie mamy już nic, więc nie próbuj swoich sił.
Czy znacie refren? Dzień, w którym powiesz, będzie karą. Nie zatrzymasz mnie. Wiem, że nie mamy nic, więc nie próbuj. Pięknie! Dzień, w którym powiem sobie dość, będzie karą za twój błąd. Wiem, że nie mamy dziś już nic, więc nie próbuj swojej siły.
Również czekają na nas i już za nami właściwie atrakcje sportowe. Dzisiaj rozegrał się mecz naszej piłkarskiej drużyny MKS Działdowo i musimy się pochwalić, że zwyciężyliśmy z Awistą Łążyn 10 do 0.
MKS Działdowo do zera.
No, ale to
Także będzie czym się chwalić za chwilkę na scenie.
tak, ale myślę, Ewelino, że to po tych wczorajszych prezentacjach, bo nasz zespół również miał oficjalną prezentację na scenie naszej działdowskiej tutaj dużej i był również mecz piłki siatkowej o Puchar Burmistrza.
Inauguracja była na scenie.
Z tego co wiemy, było bardzo dużo chętnych, aż 15 drużyn, ponad 20 rozegranych meczy.
Powstało.
Do tego bieg parkrun 5 kilometrów, a jutro już urodzinowa, piąta urodzinowa dycha, czyli 10 kilometrów bieg oraz 5 kilometrów trasa Nordic Walking dla chodziarzy.
Mam dość już tych wszystkich zer. Dziś chcę zniszczyć się, dziś zapomnieć chcę. Mam dość już tych wszystkich zer. Dziś chcę zniszczyć się, dziś zapomnieć chcę. Mam dość już tych wszystkich zer. Dziś chcę zniszczyć się, dziś zapomnieć chcę. Mam dość już tych wszystkich zer. Nawet kiedy ciebie nie chcę, i nawet kiedy już nie mogę, to zawsze idę w twoją stronę, bo to chore. Ej, miało być tylko raz, spróbowałem się raz. Miałem zostać sam, ale chwilę ciebie nie ma i to już twój brak. Ta gra, ej, nie jeden już tu przegrał, więc dzieli cienka kreska. Od czego? Raz, dwa, trzy. I nawet kiedy ciebie nie chcę, i nawet kiedy już nie mogę, to zawsze idę w twoją stronę, bo co?
Jutro na naszej scenie będzie gościł na początek program dla dzieci Centrum Uśmiechu. Następnie zapraszamy wszystkich mieszkańców. Będziemy bić rekord roztańczonych mieszkańców City Shake, roztańczone miasto, a już później gwiazda Filip Lato.
Rekord. Filip Lato.
No i coś, ktoś, na kogo wszyscy czekamy, czyli Bajm.
Gwiazdę, na którą wszyscy czekamy. Bajm i Beata Kozidrak na czele.
Tak.
Jest naprawdę gorąco, jest bardzo dużo ludzi. My jesteśmy zachwycone, same bawimy się świetnie. Myślę, że wszyscy mieszkańcy są usatysfakcjonowani i każdy znalazł coś na pewno dla siebie.
Przed nami ostatni dzień urodzin miasta. W niedzielę czeka nas nie mniej niż przez ostatnie 2 dni atrakcji, począwszy od sportowych zmagań z samego rana, aż po kulminację, czyli koncert zespołu Bajm. Zapraszamy!